No, możemy startować śmiało.
Rozmawiamy z charyzmatycznym wokalistą, autorem tekstów, muzykiem Kamilem Bednarkiem. Cześć, Kamil.
Dobry wieczór, witam wszystkich.
Kamil, powiedz mi, czym jest dla Ciebie album Oddycham i czym różni się od poprzedniej płyty Jestem, jeszcze poprzedniej płyty Szanuj?
Zresztą każdy album jest inny, każda piosenka jest inna, bo album Oddycham jest dla mnie wyjątkowy pod tym względem, że to jest album, który mogę o nim śmiało powiedzieć jako, że to jest pamiętnik, mój pamiętnik wspomnień. Każda piosenka ma swoją genezę, ma gdzieś źródło, które, wiesz, nie siedziałem i w studio i nie wymyślałem sobie ich tak po prostu, tylko każda piosenka kojarzy mi się z jakąś sytuacją z mojego życia. I przez te dwa lata poskładałem te utwory jakby w jedną całość i nagrałem Oddycham, więc jakby śmiało mogę powiedzieć, że to jest pamiętnik moich wspomnień sprzed dwóch lat.
Ucieknijmy.
Ucieknijmy, to było bardzo spontaniczne. Ja pamiętam, że kończyliśmy płytę Jestem i to jest jedyny utwór, który mój zespół nagrał, jakby to oni wymyślili ten utwór, w sensie muzykę, a ja napisałem tekst i nigdy nie zapomnę, jak Maciek właśnie cisnął mnie, żebym: stary, no dasz radę, napiszesz coś do tego. Akurat wtedy miałem bardzo taki, nie chcę się teraz tutaj jakby otwierać, uzewnętrzniać, ale to był taki mm, ciężki czas dla mnie. Wtedy ten utwór napisałem, to było też spontaniczne. Pamiętam, że pół godziny przed nagraniem to powstało. Że gdzieś... I te utwory właśnie, to są takie najfajniejsze utwory, takie spontaniczne.
A ta piosenka właśnie jest tak bardziej o miłości, czy bardziej o samotności?
Wow, myślę, że nie, nie, o samotności na, na pewno nie. To jest raczej z nadzieją, że może być lepiej, ale miłości jak najbardziej.
A powiedz mi, a która z piosenek, jak uważasz, jak spostrzegasz, ym, którą grasz na koncertach, wzbudza najwięcej emocji wśród publiczności?
Hmm. Wow, zależy jakich emocji, bo hmm, cisza jest na pewno utworem, który mocno działa na ludzi. Hmm, uwielbiam zawsze przed ciszą mówić do ludzi. Takie chwile jak te znowu porywają ich i skaczą na maksa. No, każdy utwór jest inny, każdy utwór ma swój klimat. I myślę, że to jest fajne, że w koncercie powinno być właśnie jakby wszystko dozowane odpowiednio, że powinien być czas na refleksję, czas na wyskakanie się, czas na, na śpiewanie, czas na spontaniczność, bo też wiele razy robiliśmy jakieś takie niespodziewane akcje i chłopaki potem się na mnie patrzą, co jest, co ty robisz? <laughs> To też jest fajne. Także dobrze dozować te emocje.
A o czym będzie twoja następna płyta, jeżeli takową planujesz w najbliższym czasie?
Mm, oczywiście, ja już się nie mogę doczekać. Cały czas zbieram nowe pomysły i To, to będzie coś mm, na zasadzie oddycham, bo to każda, mówię ci, każda piosenka powstaje w jakimś ważnym momencie, albo jak coś przeżywam, albo jak jestem z bliskimi i to jest wszystko spontaniczne. Yy, na pewno wszystko dotyczy moich przeżyć, moich obserwacji. Myślę, że przez te pięć lat już śmiało mogę opowiadać o tym, co przeżyłem. Ludzie też są ciekawi. Yy, a wiesz, ja tak samo jak i ty masz pasję dziennikarstwo, ja, ja mam pasję muzykę, trzeba się tym dzielić. Ja jestem tylko człowiekiem, który, wiesz, śpiewa. Ludzie często o tym zapominają, traktują trochę jak, nie chcę brzydko powiedzieć, ale produkt, wiesz, tylko zdjęcie i tak dalej, ale są też tacy, którzy bardzo wierzą w to, co robię. Ludzie, którzy nawet się wzorują gdzieś w pewien sposób tą filozofię, którą wyznaję, czyli tym, żeby być razem, żeby się wspierać, żeby, żeby nie dzielić, tylko właśnie motywować się nawzajem, bo my Polacy mamy naprawdę piękną historię, piękny kraj i tylko trochę nam brakuje takiego jednoczenia się. Nie? No ale to już nie chcę się uzewnętrzniać znowu. No, muzyka to robi, że właśnie sprawia, że my się jakby łączymy i uwielbiam to na koncertach, kiedy oni się łapią za ręce, jest ten przez chwilę taki wstyd, ale ja cię nie znam, no i właśnie o to chodzi, ale jesteśmy razem, mamy, wiesz, ten sam ojczysty język, żyjemy w tym samym kraju i właśnie powinniśmy sobie pomagać.
No dobrze, ale... No właśnie, jak już wspomniałaś o tej Polsce, to często w, opowiadasz w swoich wywiadach czy w swoich wypowiedziach, wspominasz, że Polska jest trudnym krajem dla młodych ludzi, że ciężko się rozwijać. Czy, czy dalej tak uważasz?
No to prawda. Myślę, że i tak nie ma co marudzić, bo mm, życzę każdemu Polakowi naprawdę, żeby mógł polecieć mm, mm, daleko, daleko do trzecich krajów, tak nazwane w cudzysłowie. Ym, ja nigdy nie zapomnę, jak udało mi się podróżować po Indiach. Tego, co tam zobaczyłem. Człowiek od razu mm, sprowadza się na ziemię. I często tutaj marudzimy, wiadomo, żyjemy w innych warunkach europejskich, ale to, co tam zobaczyłem, to jak w jaki sposób ludzie żyją, to przeludnienie i, i ta bieda, to, to powiem ci, że na pewno tutaj żadnym z miast aż tak hardkorowo nie jest, jak, jak tam było. I człowiek nabiera pokory do tego, co ma, do tego, gdzie żyje i, i, i nie, nie, ja zawsze, powiem ci szczerze, naprawdę, bez, gdziekolwiek bym nie pojechał, to zaraz mi się tęskni za domem, za Polakami, to jest, to się marudzi, marudzi, ale jak, jak gdzieś się jedzie dalej, to mi brakuje, że ktoś się uśmiechnie, pomacha, Kamil, mogę zdjęcie, to mi to w ogóle nie przeszkadza. Czasami może nie mają wyczucia, jak jem na przykład, jestem w połowie, wiesz, gdzieś tam e, <laughs> jedzenia i no to rzeczywiście czasami może być e, dokuczliwe, a, ale raczej za tym się tęskni. Także naprawdę, mamy, mamy fajne kraje, ludzie, tylko się wspierajmy. No, nie ma się co, wiesz, kłócić między sobą, to jest niepotrzebne w ogóle, nie w tych czasach.
Dobra, dzięki wielkie.
Dziękuję. Czekaj, ja pozdrowię właśnie.
Jakbyś jeszcze mógł... Właśnie, kilka
Okej. I know you got a good soul, good soul, good soul. Pozdrowienia dla wszystkich dobrych dusz. Mam newsa kropka p l. Czekaj jeszcze raz. <laughs>